Witam Państwa, Szczepan Janko, tak na luziku, parę godzin do ciszy wyborczej. Białogard zwariował. I to tak trochę dzięki nam. Nam wszystkim. Nie wiem, ilu z Was da się w tym cyrku umieścić, ilu z Was podejmie pochopne decyzje, ale uważam, że niektórym po prostu odpaliło. P O Z, obniżenie podatków, obniżenie opłat za żłobki, rewelacja. Ja nie zamierzam pana Piotra Pakuszto przepraszać za nic. Za nic. Nie chcę takiego burmistrza. Naprawdę nie chcę. Ktoś powie, no pani Bury wcale nie jest lepsza. Jest lepsza. Bo poziom agresywności, tych głupkowatych uśmieszków z tyłu, tych ludzi, którzy prom do władzy, prom po, prom po stanowiska, chcą Białogard zdobyć. Białogard to nie jest nic do, do zdobywania. Wybory to nie jest bitwa o krowę. Czy naprawdę należy traktować wyborców jak idiotów? To wszystko jest podszyte populizmem, brakiem zorientowania. Teraz powiem obrazoburczo, żadnej merytorycznej dyskusji. Panie Pakuszto, ja bym chętnie z panem porozmawiał. Chętnie, nawet na żywo. Niech prezes spółdzielni zorganizuje po wyborach takie spotkanie z panem. Ja chętnie z panem na żywo nawet porozmawiam. Zapewniam pana, że nie wyjdzie pan z studia zadowolony. Tylko po prostu mamy to na własne życzenie. My, mieszkańcy, wyborcy, doprowadziliśmy swoimi decyzjami, swoimi wyborami do domu wariatów. No, ja nie wiem, brakuje papieża, je, jeśli chodzi o poparcie. Brakuje, nie wiem, wybudowania kosmodromu. Ja wiem, że obie strony mają swoje za pazurami, ale pan Piotr Pakuszto przechodzi samego siebie. Więc skoro on zadaje publiczne pytania, Robert Borkowski, radny, przyszły radny elekt Rady Miejskiej zadaje publiczne pytania, więc ja się pytam o konkrety. Jak to ma być zrobione? W jaki sposób? Tylko dlatego, że będzie się miało jedenastu radnych w Radzie Miasta? Co przepychanie kolanem? Bezdyskusyjnie? On jest otwarty na wszystkich? To jak jest otwarty na wszystkich, to ja obserwuję od czasu, kiedy został wicestarostą. Bardzo otwarty na dyskusję, na pytania, na merytorykę i tak dalej. No naprawdę traktowanie bynajmniej mnie jak idioty mi uwłacza. Znaleźli się specjaliści z Bożej łaski, no.
Naprawdę krew mi nie zalewa. Za chwilę cisza wyborcza, za kilkanaście godzin zadecydujemy o losie naszego miasta. Ja go nie chcę oddawać w ręce populistów, którzy biegają od jednego do drugiego i chwalą się, co tutaj zrobią. Czego nie zrobią. Skąd się wezmą na to pieniądze? Nie wiem. Nie wiem, świat się postawił na głowie. Tylko po to, żeby zdobyć władzę? Już macham ręką na gminę. Niech się wójt martwi, jaki będzie wynik wyborów. Już się nawet nie martwię Stowarzyszeniem Inicjatyw Społeczno-Gospodarczych. Martwię się tym, że naszą decyzją damy dojść do władzy ludziom, którzy bardzo często składają deklaracje bez pokrycia. Mówią, bo mówią. P O Z, to cuda nie widy. I ja mam to kupić tak w ciemno, bo mamy kilkanaście godzin do wyboru drugiej tury? Panie Piotrze Pakuszto, może pan redaktor Gruca w niektórych rzeczach nie miał racji. Ale wie pan, ja się pokuszę, bez względu na wynik wyborów, napisać podobny artykuł. I może pan mnie pozwać do sądu. Ja, ja z tym nie mam absolutnie żadnych problemów. Tylko niech pan nie robi z siebie anioła. Naprawdę. Ta grupa, która pana popiera, naprawdę nie wnosi niczego nowego. Wprowadził pan do Rady Miasta, do Rady Powiatu ludzi, którzy będą ślepo panu posłuszni. A ja mam w dupie taki samorząd. Ja chcę mieć dwudziestu jeden radnych samodzielnie myślących, którzy mają autorytet, doświadczenie, wiedzą co mówią, nie czekają na rozkazy. W powiecie to samo. Wy chcecie pełnię władzy. Publicznie zadam pytanie, co pan będzie robił, jak pan nie wygra wyborów na burmistrza? Publicznie ma pan jeszcze chwilę czasu. Kto będzie pana zastępcą burmistrza? Gdyby to ode mnie zależało, to ja bym pana zaskoczył tym i zawołał do pan, będąc na miejscu Emilii Bury, do siebie panów Szyszlaka i pana Strząbałę i bym powiedział, że pan Strząbała będzie zastępcą burmistrza, a pan Szyszlak obejmie jedną z ważnych funkcji w mieście. Naprawdę zagrałbym z panem tak, że pana populizm byłby nic nie wartą ulotką wyborczą. Bo do tego się to sprowadza. Uczyniliście z Białogardu ring. Tylko jeden poobijany zejdzie z tego ringu, a ten drugi będzie czekał na następnego, który sprawi mu wpiernicz. A gawieć będzie się cieszyła, bo kupi tanie bilety. To nie M M A. To jest miasto, to jest żywy organizm. I nie wolno traktować jego mieszkańców jak przygłupów.
Naprawdę krew człowieka zalewa, jak się to wszystko ogląda. Ja zagłosuję na Emilię Bury. Też często populistkę. Popełniającą błędy, grającą czasami nieczysto. Ale uważam, że jest płaszczyzna do rozmowy z nią. Ja nie mam żadnej płaszczyzny do rozmowy z Piotrem Pakusztą i z wieloma, którzy go popierają. I nie mam wykształcenia, mówię to jako prosty kolejarz z krótkim doświadczeniem samorządowym pięcioletniego zasiadania w Radzie. Ja już w tej Radzie, która kończy kadencję, żygać mi się czasami chciało na gierki. Ja tych gierek mam powyżej uszu, ale uważam, że wybór władzy Porozumienia Samorządowego PiS, podszyty P S L-em, podszyty PiSem, ale te głupie uśmieszki, tych ludzi przywożonych w teczkach, te jakieś dzikie układy, układziki. PiSu już nie ma, nie będzie już Polskiego Ładu. Trzeba będzie rządzić. Naprawdę rządzić. Wyprowadzać Białogard z dołka. Potrafi pan? Nie wierzę. Nie wierzę. Dzierżawa szpitala miała trwać trzydzieści lat. Ile trwała? Trzy lata. I pan miał w nosie wyspowiadanie się z tego, co tam się działo. Ale liczy pan na to, że ludzie zapomnieli. Ludzie zapomnieli, bo jest dobrze. Chce pan rozdawać frukty, obniżać podatki. No przecież to normalnie ręce opadają. Co pan ma wspólnego z budżetem miasta? Pan w ogóle wie, jak się go tworzy? Co mam wam powiedzieć? Idźcie, zagłosujcie na Emila. Naprawdę. Jedna kadencja nie stoczy Białogardu w dół. Ale ten zaciąg ponad podziałami, a raczej, jak od początku mówię, bez podziałów, mnie po prostu przyprawia zmartwienie. O, najdelikatniej powiem, jak można. Ludzi, którzy na populizmie chcą budować przyszłość miasta, mam w nosie. Naprawdę. I niech idą, rządzą tym swoim powiatem, niech się martwią tym szpitalem i niech się martwią, czy Platforma teraz da im te pieniądze, które dawał im PiS. Niech się wyspowiadają z tego, co do tej pory zrobili. A zrobili niewiele. Naprawdę niewiele. I na kolana to nie rzucę. Do zobaczenia przy urnie wyborczej. Ja idę. Ja zagłosuję na Emilię Bury. A ty? Chcesz populizmu? Kupuj to. Tylko w poniedziałek nie płacz. Do zobaczenia w poniedziałek.